Rawski już będzie czekał za chwilę. Słuchajcie, sobota rano. Melduję posłusznie, że wstaliśmy i nie kombinujemy, jak tu nie jechać, bo to nic nie da. Nie? Tu masz słodką bułkę, jakbyś chciał. Z wczoraj. Takie o, takie o. Jedziemy po Rafała. Idziemy do sklepu po tarczę. Musimy kupić tarczę do tego podwójnego grinera, bo te tarcze tam to już sam metal jest. Słuchajcie, wczoraj z tym przykryciem rezyną to żeśmy trafili w ten dzień idealnie. Dzisiaj popadało w nocy od razu. Także mam nadzieję, że to przewieje koło południa. Nie będzie padało, to mógłbym pomalować ten dach. Wiecie, o co chodzi. A jakbym pomalował ten dach, to jutro mogę tam wpaść, zamontować to okno dachowe. Taka sytuacja. I no i wrzucić LEDa. Dzisiaj bym go mógł naciąć i tak dalej. Także jest co robić. Trochę wycinania, trochę przewracania, trochę sprzątania. Także będzie chata od razu inaczej wyglądała. <clears throat> Dużo tam nie ma. Damy radę. Kable trzeba kupić, bo mamy za mało prawdopodobnie wszystkich kabli. <clears throat> Zresztą zaraz sprawdzimy. 2,5, 1,5 i jedziemy z tym. I puszki metalowe. Let's go. Siemano robaczki. Jesteśmy na Travisie po worek hardwalla od razu, bo cement mamy. Więc takie rzeczy sobie musimy wziąć, bo jak puszki wytniemy, a wytniemy je szybko, to trzeba będzie je od razu obstawić, nie? Gumki mamy. Wejdę, zapytam się, czy tarcze mają, bo właśnie do tej wyżynarki, którą mam, <clears throat> o, te tarcze tam dojechane są. Właśnie miałem zobaczyć, jaki rozmiar jest. Gdzie jest to opakowanie tutaj? Muszę je sięgnąć. Więc ogólnie to sobie tak ustaliłem już praktycznie plan głowy na głowie. Plan głowy. Plan głowy Rafał ustalił. Na następny tydzień, bo jak plastrarz przyjdzie, to mamy takie różne rzeczy jak rynny, właśnie jak tam obrobienie do końca z boku gdzieś tego starego dachu.
Chwilę dojdziemy. Jakie tu są tarcze, jaki tu jest rozmiar. Takie coś, słuchajcie, taka maszyna nie była jakaś super droga, ale tu są tarcze. W ogóle jak to się odkręca, ciekawy jestem. Jakiś klucz dali. Tu jest klucz. No ale te tarcze są dojechane. Muszę zobaczyć, jaki jest rozmiar tych tarcz. Hello my friends. Idziemy, słuchajcie, nie wiem, czy bluzę chcę, czy nie chcę. Nie mogę się zdecydować. Teraz zaczęło znowu padać. Przed chwilą byłem na dachu, sprawdziłem, czy wszystko ok. Wszystko jest ok. Przemiotłem z wody, bo mówię, a już zaraz zacznie przestanie padać, to niech się szybciej osusza, ale tu zaczęło lekko jeszcze mżyć. Więc za chwilę wejdę jeszcze raz. Ogólnie ryzyna zrobiła robotę. Chłopaki tu ogarniają. Tędy już nie wejdę, bo jestem zajebisty. Dobrze, że drzwi otworzyłem. Byśmy tak tu stali na robocie teraz. Tutaj jeszcze mokro w środku, bo nie ma okna, nie? Okno dopiero wjedzie jutro, jak pogoda się uspokoi. Tak jak mówiłem, to wysuszy się to wszystko. Tu ogólnie nie potrzebuję bluzy. Zwariowałem. Dobra. Więc ogólnie sytuacja jest taka, że muszę pozaznaczać sobie punkty elektryczne. Przygotować to, no pozaznaczać i będziemy to ciąć. Maszynę mam, tarczę kupiłem, jakieś tanie po 5 coś, bo w Screwfixie chcieli 35 za sztukę, ja mówię, nie, oszaleli. I wtedy tu zabezpieczyłem rurki, które wychodzą z ziemi, w ogóle to jest dramat. Założyłem takie kołnierze z worka, owinąłem taśmą i zrobiłem taki, wiecie, zabezpieczenie, bo jak będziemy przewracać ścianę, czy ktoś tu będzie chodził, nie? To zaraz kopniemy i będzie problem, będzie trzeba rozkuwać dalej. Poza tym co, ten próg wyjeżdża? Coś miałem takie wrażenie? Nie, dobrze jest. Zaraz sprawdzimy też, na jakiej wysokości my jesteśmy względem z naszą posadzką, ale wydaje mi się, że było w miarę. To się wszystko okaże. Poza tym dach nie cieknie, oprócz tego otwarcia, no to normalne, nie? Także nie, dopóki okna nie będzie, no to nic z tym nie zrobimy. Poza tym jest ok. Także ja biorę się za planowanie. Jak będziemy już wszystko mieć porysowane, odpalam maszynę, tniemy. Proszę. Panowie, na chwilę musicie uciec. Stąd, ja muszę to pociąć, bo ja wiem gdzie, co i jak.
Okej.
Wszystko rozmierzone.
Sobota. Ciął, ale nie mogę, bo ty masz przedłużacz. Znaczy tutaj ja mogę to.
Nie schowaj się tutaj
Rąk tu nie wkładajcie! Tutaj! Hello Wietnam. Słuchajcie, wszystkie cięcia są porobione. Także 5 minut przerwy. Uwaga. Wyjdziemy stąd na razie. I będziemy mogli to kuć. Ta posadzka jest krzywa. Tu jest, nie wiem, z centymetr różnicy jest tutaj. Albo półtorej, lewa, prawa. Bo jak poziom wrzuciłem, żeby sobie po te gniazdka powycinać, bo już mamy wszystko ponacinane, słuchajcie, teraz tylko trzeba to wykuć. I do końca dnia muszę te puszki poobstawiać. Dach omieciony, przetarty. Ja go jeszcze tam papierem <clears throat> mechanicznie przelecę i będzie pomalowany, więc jutro będzie można wstawić okno. Dobra, jedziemy do... Dzisiaj McDonald's serwuje śniadanie, obiad, kolację. 4 rano wrócił do domu i pracuje. Powinniście brać z niego przykład. Let's go. To być chyba szersze ustawienia, nie wiem, będzie nas widać, będzie nas widać. Słuchajcie, to i poleci i tu, i tu, nie? To jest unboxing. Dostaliśmy prezent od bardzo dobrego kolegi ze Szczecina. Co niektórzy, kurwa, dostaną gula. I będzie ha, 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 kurwa, zaraz będzie 5 TikToków, kurwa, 4 YouTube, <laughs> połączenia z rodziną.
Mega do nie.
<laughs> Tak, to was tak urządził, kurwa, psychicznie ludzi, kurwa.
To was tak urządził. No.
Ja pierdolę, nie, jak ja to czasami próbuję się nawet chwilę zastanowić nad taką postacią jedną czy drugą, to mówię, co jest do chuja nie tak tam pod tą czapą, kurwa.
Jeden.
Swoimi sprawami ludzie się zajmujcie, a nie obcymi, słuchajcie. Poza tym morda uśmiechnięta, tak? Dobrze, dziękuję. Proszę się nie denerwować, już ten nożyk będzie tutaj operacji u mistrza Jarka. Kto kojarzy mistrza Jarosława? Bardzo pozdrawiam go gorąco, jest zwariowany pozytywnie, ja go lubię bardzo. Także ten. Otwieramy, słuchajcie, paczuszka. A tam w środku?
Upa.
A tam w środku biały śnieg.
<laughs> Bo to ze Szczecina.
Ze Szczecina.
Paprykarz szczeciński.
A co jeszcze było? Jarzyna ze Szczecina, nie?
No.
Także uważajcie tam w Szczecinie, bo jest koleś.
Który wysyła paczki.
Tak, wysyła paczki <laughs> do Anglii. A zaraz się okaże, to jakaś bomba, kupa, kurwa, nie? Pewnie liczycie na jakieś dramy. Poczekajcie, zaraz zobaczymy.
A tam jeszcze jeden boks.
I tak będzie 15 boksów.
<laughs> Czekaj, co on tutaj popakował, ty? Zaraz będzie. Jezus, chłopie. Tak to ja paczek nie pakuję.
Skipa nam braknie.
Chłopie. Poczekaj, poczekaj, coś tu się wynurzyło. Fiat 126P, jaki piękny. I w ogóle tu jest logo napisane. Ty jesteś niemożliwy. Zobaczcie, na dachu. To już nigdzie nie pójdzie, to tylko zostanie u mnie. Ja tego nawet nie odpakuję. Jest gang 126P, zobaczcie. Czajcie? Ja pierdolę, jaki zajebisty, dzięki, dzięki straszne. Ale normalnie jest petarda, jak ja to chłopakom pokażę, to dostaną zawału serca. <laughs> Na dachu jest gang 126P, nie? Piękny maluszek, bardzo, bardzo dziękuję, podoba mi się, ale to nie koniec, bo tu coś jeszcze chłopak dorzucił. Co ty coś tu... Nie, no tego to nie pokażemy, nie? <laughs> Nie, żartuję. <laughs> Ej, koleżko. Czekaj. Co jest w tej małej woreczku? Co ty żeś tu wymyślił? Podświetlanie? O nie, dostałem, ja już wiem, co ja dostałem. Ty jesteś zwariowany, nie? Wiesz co, ja ci powiem tak. Wszystkie te gadżety zamawiam w ilości 5 sztuk. Pierwszą 5 sztuk zamówiłem i swoją oddałem koledze. Część. Wczoraj koledze moja córka wysłała inny emblemat, który też był zamówiony właśnie. Ja taki jestem, że ja swoje rzeczy oddaję i mówię, a później sobie zamówię, słuchaj. Ale ty mi to teraz zrobiłeś niespodziankę, bo ja mam w ogóle wyjątkową podstawkę z gangiem, zobaczcie. <laughs> Ale numer mi odwalił. Czyli tak, podstawkę mam taką, jak chłopakom wysyłałem, ale to tylko ja będę miał. Czyli jest szkiełko, zobaczcie. <laughs> I podstawka świecąca do tego. No nie, no petarda, stary. Czyli to wkładam tu i to będzie stało u mnie na biurku. Albo nie, w living roomie. <laughs> Słuchajcie, no nie, no jest petarda. W ogóle to jest, bo to jest Gang 126P wydrukowany i to będzie fajnie tu podświetlało. No zajebiście, ale pomysł. Stary, wielkie gratki, naprawdę, dziękuję bardzo. Dziękuję, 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 dziękuję. Ja jeszcze do ciebie napiszę, ale no masakra, stary. Także dziękujemy bardzo. Pozdrawiamy Szczecin. Siema. Dobrze, nie wiem, czy sąsiad się do mnie zagadać, czy coś. Ale raczej nie. Słuchajcie, jest 1:30. Ja biorę się za przycieranie tego dachu. Taką tarczę zabrałem z sobą tam na górę. Zmiotkę mam tam, papier mam tam, także ja sobie to przygotuję. Chłopaki w tym momencie wykują te bruzdy, które są ponacinane. Trochę kurz opadł.
Hello.
Seen all your videos.
Which one?
You dancing ones.
Yes? <laughs> Which video?
All of them.
Yes, are you following us?
Yeah.
Amazing. <laughs> Thank you. <laughs> You should leave the likes then. <laughs>
Do you cook it? Do you want to cook it?
Every Friday.
You have a meal.
Yes, every Friday we try to. Nie uwierzycie, co tu się stało, nie? Ty, słuchajcie tej opowieści. Gościu wie, dlaczego tak na mnie patrzył?
To oglądam.
Bo on widział nasze tańce.
Jakie tańce?
<laughs> On widzi wszystkie nasze filmiki. I mówi, że jemy, że gotujemy i tak dalej. On wszystko wie. Niesamowity ty. <laughs> Naprawdę. No i mówił, że robił ten podjazd sam, że myślał o przebudówce, ale przybudówka zatrzymał się myśleć o tym, jak dostał wycenę za rury, które musi wymienić. Bo on ma tą samą historię. Dobra, nie ma co. Nie tracimy czasu, jedziemy stąd. Dobra, słuchajcie, zanim już skończę, bo zaraz skończę. Ja sobie przeleciałem cały ten dach tutaj na szlifierce. Warto zaopatrzyć się w taki papier na tarczy. Bardzo ułatwia pracę i przyspiesza. Wyciąłem od razu bruzdę pod LEDa. Także to już jest gotowe. Jeszcze raz przejdę, zamiatając, czy wszystko, wiecie, gra, czy pozbyłem się jakichś takich, o, tak jak to spróbuję sobie jeszcze lekko przytrzeć. Wiadomo, że nie będzie szkło, nie? Nie będzie super równo, bo to jednak też się układa czasami po swojemu, ale chodzi o to, żeby nie było jakiegoś takiego, wiecie, dziwnego garba gdzieś tam zostawionego albo ulanej rezyny, nie? Jakiegoś włosa stojącego, bo to później będzie, wiecie. Także ja spokojnie sobie jeszcze raz przejdę, zamiatam to i przygotowuję się do malowania. Okleję sobie wszystko dookoła. Let's go. Słuchajcie, same malowanie to już jest tam przyjemność, nie? Ale przygotować wszystko to jest zawsze najwięcej czasu, żeby później ten efekt był dobry. Teraz jeszcze okleję wszystko dookoła i będę sobie leciał. Najpierw polecę roleczką dookoła cały dach z góry wszystko zrobię, a później na drabinie obejdę wszystko dookoła i obmaluję, nie? Ale żeby to zrobić, to muszę przykleić taśmę. Chłopaki też kują cały czas. Już jest wszystko praktycznie wykute. Jeszcze tam dwie linie. Nie patrz tak na mnie, dziku się jeden. <laughs>
Weźmy sobie notebook.
On coś ode mnie chce, nie wiem co. <laughs> Słuchajcie, zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Także podziwiajcie. Oczywiście ta rezyna najwięcej robi roboty, bo to jest tylko top coat, nie? To może się zużyć, możecie to przemalować jeszcze raz i tak dalej. I wyobraźcie sobie, że pół godziny po malowaniu, dlatego jest taka tu mrzawka, bo jakaś malutka chmurka sobie szła. I sobie zrobiła takie psyk i poszła. Ja pierdzielę normalnie, a tam nic nie ma, nie? I do jutra i cały dzień nic nie ma. Ale jeszcze musiałem mi psikusa takiego odwalić. No nic. Także mam nadzieję, że to się nic nie stanie z tym. Płyta była sucha, wiecie. Także to też wiaterek przewieje. Może i dobrze, że się tak stało. To się okaże jutro. Także taki mały baraneczek się zrobił. <laughs> No nic. Jedziemy z tym. Buda jutro będzie zamknięta. Jutro tu wjeżdża okno. Chłopaki tutaj też zrobili sporo. Powykuwali mi wszystkie miejsca, które ja zaplanowałem. Tu będą sfery, tu będą dwa gniazdka. Ogólnie jest mały problem. Słuchajcie, kuchnia nie wejdzie. Ja naprawdę nie żartuję. Tutaj mamy trzy gniazdka, czwarte tu. Tu mamy jedno urządzenie, tu mamy drugie, tu mamy trzecie. Tam zacznie się ring schodzący w dół i będzie sobie szedł tam dookoła. No nie powiecie, że nie. <laughs> I będzie szedł sobie dookoła pomieszczenia tu. Tu już przepilotowaliśmy też, żeby się przedostać. Tam też. Tam też jest pilot zrobiony na światło. I tu będzie sobie szedł przez sfery, breakery do góry i out. Także wszystko zostało zaplanowane. I cieszysz się bardzo, nie? Jedziemy, co, Rafał?
Spierdalamy stąd.
Na razie.
O, co ty robisz? Co widziałeś, co on zrobił?
Co zrobię?
Podskoczył i zajebał od sufit głową.
Mam nadzieję, że to się nagrało. Ręce zrobiłem. Stwierdziliśmy, że będziemy więcej nagrywać patologii. Bo patologia się sprzedaje.
Codziennie się nagrywasz.
Pieniądze może jakieś zarobimy. Na razie. Dobra. Jedziemy.
Przedłużacz zostawiamy?
Przedłużacz zostawiamy. To ja tam wejdę i wyłączę go później.
No, dobra.
Także see you tomorrow. Bye bye. Ciao, ciao.
A, radio.